Halo, halo, cześć widzowie, witam tu was serdecznie na sklepiku Fortnite z 18 sierpnia. Słuchajcie, oczywiście na początku przyjmuję do znajomych 10 losowych osób, które wspierają mnie z kodzikiem w sklepie Zakrzak, więc jeżeli wy chcecie znaleźć się na mojej liście znajomych, to słuchajcie, wpisujcie kod do sklepu Zakrzak i zapraszajcie śmiało, a może to akurat was przyjmę na którymś sklepie. No i w ogóle jeszcze mam tak do opowiedzenia, że był streamek i była mega aktywność, bardzo wam dziękuję. No i co? I przejdźmy sobie już do sklepiku. Oczywiście kod Zakrzak możecie wpisać, bardzo wam dziękuję. I przejdźmy sobie, mamy mega dużo nowości, mamy mega dużo rzeczy. Na pierwszy rzut ognia pokażę wam nowe kilofozbieraki, jakby to ująć. Mamy tutaj dwie gałki, czyli nowy zbierak. Taki ma on dźwięk, no ciekawy zbierak, myślę, że całkiem spoko. Mamy również tu lodzika na plecy, jest to o smaku waniliowym czy śmietankowym oraz czekoladowym oraz truskawkowym. Ten lodzik ma taką fajną minkę uśmiechniętą, więc pozdro dla niego. I mamy też pizzę, coś dla takich miłośników fast fooda. No każdy znajdzie coś dla siebie w tym zestawie. Miłośnicy słodyczy i fast foodów, to jest właśnie coś dla was. Za 1000 myślę, że trochę duża cena, aczkolwiek jak kogoś stać, to w sumie nawet spoko. Ja tam polecam. Dobra, idźmy dalej, czyli kryształ, skinek za 800, kojarzy mi się z padowcami. Oczywiście nie obrażam padowców, tylko mega dużo osób, które gra tym skinem, gra na padzie. Takie mam wrażenie. Idąc dalej mamy tutaj Bronto, czyli dinozaura. Ciekawy, nie powiem, że nie. Pterodaktyl, czyli lotnia tutaj, piękna lotnia. Gryzik, czyli kilofik, dodany w trzecim sezonie z zestawu Dino Guardia. Czekajcie, podsunę się trochę, sorry za krzesło, może trochę skrzypić. Oj, walnąłem jeszcze. Dobra, dalej, szczęśliwe siekiery. Mega, mega fajne kilofy. Czekajcie, może ja zmniejszę trochę to, żeby wam nie przeszkadzało, co? Bo ja tu po streamku to miałem szczur, taki skin za 1200. No mega ciekawy, tak szczerze. Idąc dalej, mamy również mecha, dowódcę drużyny mechów, czyli Miśka, który uratował naszą mapę przed zagładą. Pamiętam, kto pamięta tą wojnę, może łapkę w górę zostawić i napisać w komentarzu, czy pamiętacie wojnę Miśka z potworem. Jestem ciekawy, czy pamiętacie. Dalej mamy seryjne siekacze, czyli miecze, które wyciągnął Misiu z Tilted Towerów, przepraszam, z Neo Tilted Towers i pokonał nimi tego wielkiego stwora. No oczywiście zestaw tu słodyczy. Feniks, czyli lisek. Ciekawy skin. Dalej naklejana gwiazda. Naprawdę nowa, ciekawa skórka do broni. Podoba mi się. Nie wiem jak wam, aczkolwiek jest naprawdę spoko i Pojawiają się takie mniejsze gwiazdki, gdy nawalamy z broni. To jest naprawdę ciekawa. Renegat, czyli emotka z TikToka. Mega fajna emotka z TikToka. W ogóle Harley Quinn sobie pasek przepięła kłódką, więc pozdro. Powódź łez. Płakanie. No polecam, polecam. Za 200 taniusi. Dzwonek lamy. Zawsze chciałem mieć tą emotkę kiedyś. Pamiętam. Nigdy, nigdy mnie nie było na nią ten. Nie miałem V-Bucksów, jak była w sklepie. No a dzisiaj już mamy prawie chyba 2 lata od jej dodania. Dalej, Strażniczka Zwiadu, czyli fajny skin za 800. Oczywiście mamy również, ostatnio ktoś mi to wypomniał w komentarzu, że mylę Marvela z DC. Mamy skiny z DC, czyli tutaj Harley Quinnkę, strój kobieta z kosmosu, jej zbieraki, jej emotkę, ale jeżeli chcecie bliższe oceny tych skinów, to wbijajcie na poprzednie sklepy, bo tam mówię o nich o wiele więcej. No i tylko wam teraz tak pokażę, że dalej mamy te rzeczy i dalej mamy tutaj zestaw Batmana w gierce, co jest ciekawe i fajne. No więc tyle, widzowie. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie mnie wesprzeć z kodem ZAKRZAK w sklepie. Wszyscy wspierający w sklepie, którzy mnie zaproszą do Znaj, mają szansę na to, że ich dodam do Znajków, bo dodaję po 10 osób na każdym sklepie, więc śmiało wpisujcie kodzik i zapraszajcie. <clears throat> A ja już z wami się żegnam, widzowie. Miłego dnia wam życzę, do następnego, trzymajcie się, cześć, cześć!